Powiem tak, nie ukrywam, że chcieliśmy, chcieliśmy dzisiejszą konferencją, udało nam się tutaj dzięki tym młodym kobietom tutaj do was zawitać, wprowadzić coś właśnie innego. Mam nadzieję, bo wiecie, wiele konferencji już się odbyło, wiele debat naukowców, lekarzy, prawników, naszych, po naszej stronie, którzy są. Od roku to się dzieje i to jest niezbędne. Tylko na razie my cały czas obracamy się w obrębie faktów. Dobrze, tylko pytanie jest, ludzie do mnie piszą, dzwonią, no dobrze Grzesiek, fajnie było w tym Wrocławiu, fajny protest znowu następny, ale rozchodzimy się do domu i co dalej? No właśnie, i co? No możemy następne pismo, do, albo iść się boksować z tym ochroniarzem w szkole, bo wiecie teraz. Ale uważam, że tutaj my, kochani, musimy iść, musimy szukać jakichś rozwiązań. Samo bronienie się pismami w mojej ocenie już nie starcza. Bo to oni będą cały czas dociskać.
Robienie tych samych rzeczy i liczenie na inny rezultat jest niestety objawem głupoty. Więc musimy zrobić coś innego, a, bo, bo wiadomo, że <clears throat> tymi metodami no, wolności nie wywalczymy.
Medycyna, prawo. Podstawowe dziedziny, których my musimy zacząć siebie budować, jeżeli chodzi o... Właśnie, proszę. Jeżeli chodzi o to, żeby stworzyć fundamenty czegoś alternatywnego, bo bez tego się nie obejdzie. Oczywiście, tak jak mówię, to trochę jeszcze potrwa. My musimy tamtymi walczyć, boksować ich, ale musimy tworzyć swoje, bo inaczej się tego, tamtego już nie, nie, nie uratujemy. Więc my zaczęliśmy po pierwsze, no najważniejsza rzecz, od edukacji. Od edukacji, czyli maksymalnie odłączenie się od systemu tego zamordystycznego. Wróćmy do korzeni, wróćmy do nauki ludzi, myślenia, podstawy, podstawowe rzeczy, myślenia i uczenia ich, tych dzieci, rzeczy, które będą im w życiu niezbędne, żeby sobie radziły. Zaradności, to jest podstawowa rzecz. Nie jest to łatwe, tak jak mówię, tutaj dziewczyny nasze, które bardziej się tym zajmują szczegółowo, bo ja to jestem tam z doskoku, tylko dokładam do pieca. To są zalążki naszej nowej gospodarki i tam nie będziemy płacić osiemdziesiąt procent podatków.
Prawdziwej normalności. To są zalążki normalności, bo to, co było,
Tak.